Cześć!
Cześć!
Tu Ela. Dzisiaj robimy unboxing.
Tak.
Co będzie w środku?
Co
Aloes oczywiście.
A, pasta do zębów! Pasta do zębów.
Dzisiaj paczkę przygotował nam Marcin.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Mhm. A to są pasty.
A w paczce mamy pasty.
Tak.
I jeszcze coś wielkiego.
Mamy dezodorant.
Aha.
Pomóż mi to wyciągnąć.
I aloe.
Już?
Idę do zapudło.
A tutaj mamy
My
C9.
do dziewięć.
takie do pękania.
Witaminy! Tak się prezentuje. I płyn
Co to jest za płyn?
do kąpieli.
Mydełko.
Tak.
A tu mamy
Drugą paczkę tego witamin.
A to co to jest?
Aloes!
aloe.
Lubisz aloes?
Tak. Ale to zwyczajnie taki.
Twój ulubiony?
Tak.
Teraz, kiedy mamy chwilę ciszy, zobaczymy, co jest w paczce C9. W tym pudełku są produkty przeznaczone na 9 dni oczyszczania i odżywienia organizmu. Odżywka białkowa Light Ultra o smaku waniliowym, shaker do mieszania odżywki, miarka.
No.
Tutaj mamy pudełko z suplementami na 9 dni. Wszystko mam przygotowane w blistrach, popakowane, żeby było łatwo mm, porcjować. Tutaj jest jeszcze błonnik. Dwa pudełka aloesu. Duży, litrowy, ulotka. I najważniejsze, czyli zeszyt, w którym jest opisany cały program, parametry aktualne przed kuracją, jak i po kuracji.
I każdy dzień, a raczej każda partia dni, bo jest od pierwszy i drugi dzień, jest rozpisane po kolei. Później od trzeciego do dziewiątego są przepisy, ciekawostki, propozycja ćwiczeń, y, jak i produkty, które są dozwolone. Taki dzienniczek do uzupełnienia. Ile pijemy wody, co jemy na każdy z dziewięciu dni. Cena detaliczna tego pakietu to 571 zł 51 groszy. Od jutra zaczynam kurację Clean C9. Efekty na pewno zostaną pokazane na kanale. Dziękuję.
Dziękujemy za oglądanie.
Dziękujemy za oglądanie.
Trzymaj.
Trzymajcie się.
Się.
No i cześć.
No i cześć!
Głośniej.
No i cześć!
I cześć!